My ogólnie
Dzień dobry. Mieliśmy dzisiaj nagrywać um,
jak my jedziemy do...
vlog z tego, jak jedziemy na jarmark, ale ze względu na to, że Marcina nie ma, to my zostajemy w domu, ale będziemy się bawić, pewnie coś tam wam nagramy, więc yy, tak to właśnie będzie wyglądać.
Nie ma. I będziemy bawić się tymi... Chciałam powiedzieć, że będziemy się bawić takimi...
Sądzę, że w tym roku chyba nigdzie nie pojedziemy na jarmark, e, oprócz tego, który był w Wejherowie, więc e, tak to wygląda. Nie, Martyno? Martyna jeszcze w piżamie, ja już byłam z psem.
Tak.
E, jest godzina, nie wiem, chyba dwunasta? Nie mam pojęcia. E, ja posprzątam u Martyny w szafie.
I ja się, i ja się nagram, jak my bawimy się jak tutaj z tymi...
E, no, Martyna, tak, Martyna, tak, narysowała, namalowała postacie.
Moją postać, znaczy pieskami. Od wczoraj.
Tak.
Wczoraj zrobiłam się, teraz dzisiaj robimy mamę.
Tak, e, i Martyna rysuje, maluje. A ja zamówiłam jedzenie, bo przez to, że myślałam, że dzisiaj pojedziemy gdzieś.
Na cioci.
Yy, tak, mieliśmy jechać do cioci, mieliśmy jechać z ciocią też na jarmark, yy, ale yy, nie jechaliśmy, yy, bo musimy czekać na Marcina, aż Marcin wróci do domu.
Ani tam, ani to.
I tak, yy, ja zamówiłam jedzenie, więc stwierdziłam, że yy, pobędziemy w domu i może po prostu coś porobimy i nagramy taki po prostu, yy, po prostu taki zwykły dzień. Nie, Ciupku?
Albo to będzie to zimowy dzień.
A jak ty chcesz zimowy dzień zrobić?
A można jeszcze dodać do moich postaci domek zimowy i pościel zimowy. Na razie mamy taki łóżko i tu szare.
No, ale ja widziałam, że ty, Martyna, masz jeszcze inny pościel. Jeszcze, jeszcze jedną. To jednak nie babcia ci kupowała pościel. Bo teraz Martyna ma szarą.
To.
Marcin. A babcia miała ci kupione w nie w pierniki, tylko chyba w laseczki.
A,
No. <laughs> Więc myślałam, że to jest od babci pościel, ale to nie jest od babci pościel.
to jest od taty.
Tak. Ehm, no.
Mojego taty?
Może ręka mi już drętwieje.
Tata mi jest
Dobra, więc widzimy się później.
później.
No to witajcie znowu. <laughs> Mówiłam, że się odezwę, ale jednak się nie odezwaliśmy, bo nic ciekawego nie robiliśmy. E, w większości czasu nas w domu nie było, a nie nagrywałam, bo nie miało to sensu. Martyna już śpi. Jest godzina dwudziesta pierwsza. E, I co? Mm, mam nadzieję, że jutro nagram coś lepszego. Przepraszam, ale no niestety nie udało mi się. <laughs> E, więc widzimy się jutro. E, jutro z tego co wiem, to ma być elf mm, i kalendarz adwentowy. Tam chyba dwa czy trzy dni ominęliśmy, ale coś tam na pewno się znajdzie. Więc e, do jutra.